Co jest? Nie da się... W ogóle to ukulele jest takie małe. Patrzcie jak to, patrzcie jak to wygląda, patrz. Okej. Już za dzieciaka chciałem czarne Lamborghini, oglądałem Aladyna, marzy, marzy mi się Genie. Dzisiaj wyjebane i leje się martini, dziewczyny się biegają, ej, ubrane w Amiri. Ich pokształ, ich pośladki, ich pośladki w kształcie soczystej brzoskwini. Ona taka piękna, wygląda jak bogini. Kocham wtedy, kiedy dobrze leży na niej mini. Pojawiam się i znikam na ulicy jak Houdini. Baba Hassan, Trinkę Wasa, pierwsza klasa. <laughs> Ja kurwa nie wiem, pyszna krawa, dobra. Nie da się grać tego refrenu. Ten refren jest zagrywalny, widzowie. Nie da się tego zagrać normalnie, żeby to miało ręce i nogi. Jak się chce zagrać Baba Hassan Trinkę Wasach? Pierwsza klasa, pyszna trawa. Nie da się.